Cześć widzowie, dzisiaj zrobię wam tutorial, jak zrobić mięciutkie jajeczko. Otwieramy jaja, wkładamy do szklanki i zalewamy ocetem. Widzowie, to postoi teraz dwadzieścia cztery godziny. Wy subskrybujcie ten kanał. O, widzowie, już postało dwadzieścia cztery godziny. Wyszło takie oto jajeczko. Mięciutkie. Jest mięciuteńkie, widzowie. Fajne. Widzowie, subskrybujcie ten kanał oczywiście. Po więcej takich tutoriali i takich innych. Bardzo mięciutkie jajeczko. O Boże, by mi spadło. Dzięki widzowie za oglądanie. Miłych, miłej, miłego pobytu w szkole, czyli w więzieniu.